Jak sekty i herezje stały się pierwszą bolszewią? Czy protestancka Europa była kuźnią niewolnictwa i lichwy? Dlaczego potop szwedzki był krucjatą przeciw katolickiej Polsce? O tym wszystkim w książce Zakazana historia Polski, tom drugi.
Polecam stanowczo. Grzegorz Braun.
Proszę Państwa, w środę jedenastego lutego po sześciu godzinach, w godzinach wieczornych, po sześciu godzinach zakończyła się Narodowa Rada Bezpieczeństwa, zwołana z inicjatywy pana prezydenta Nawrockiego. Obrady były tajne, to znaczy częściowo tajne, dlatego że początkowo Rada Bezpieczeństwa Narodowego obradowała przy włączonych kamerach medialnych, ale potem dziennikarzy poproszono o opuszczenie sali i dalej już rozma- rozmowy toczyły się w zamkniętym gronie. Proszę Państwa, z tego co wiemy o przebiegu Rady Bezpieczeństwa Narodowego, poruszone zostały tam trzy sprawy. I po kolei. Pierwsza sprawa to ewentualne uczestnictwo Polski, to znaczy pana prezydenta Karola Nawrockiego w Radzie Pokoju, która miała powstać z inicjatywy, znaczy z inicjatywy Donalda Trumpa miała powstać. Czy powstanie, do tego jeszcze wrócimy w dalszej części komentarza. Natomiast warto zwrócić uwagę, że tu DonaldTusk przeciął sprawę jednym, jedną deklaracją, że Rada Ministrów podjęła decyzję, że Polska nie przystąpi do Rady Pokoju. No i pan prezydent tylko zwrócił uwagę, że poza tym, tą ustną deklaracją Donalda Tuska złożoną podczas Rady Bezpieczeństwa Narodowego, to on nie otrzymał żadnego stanowiska rządu na piśmie, ani też nie otrzymał żadnego uzasadnienia. To jest jedna sprawa ilustrująca, w jaki sposób rząd traktuje prezydenta państwa, ale no druga sprawa to, jak to wpłynie, jeśli wpłynie, na stosunki Polski ze Stanami Zjednoczonymi. Proszę Państwa, druga sprawa to była ta pożyczka SAFE, którą proponuje Polsce UniaEuropejska na zbrojenie. dwieście milion, miliardów złotych, to oczywiście w euro, podobno na korzystnym, na korzystnym oprocentowaniu, no i z długim okresem spłaty do dwa tysiące siedemdziesiątego roku. No to jest, można powiedzieć tak, że jest to bardzo sprytne posunięcie ze strony Reichsführerin Urszuli von der Leyen, dlatego że ta propozycja ma charakter taki marchewki, ale i kija. No, marchewka jest taka, że pożycza, Unia pożycza Polsce pieniądze na zbrojenia i to trudno i panu prezydentowi, i komukolwiek kręcić na to nosem. Co prawda, co prawda jest to pożyczka, którą trzeba będzie spłacać, a sytuacja finansowa Polski jest w stanie opłakanym, więc zaciągnięcie w tej sytuacji jeszcze kolejnej, bardzo dużej pożyczki, nawet niech ona będzie na korzystnych warunkach, no to myślę, że w tym szaleństwie jest metoda, że tu właśnie obok marchewki, o której już wspomniałem, kryje się kij. Kij w takiej postaci, że Polska nie będzie w stanie sprzeciwić się Unii Europejskiej w żadnej sprawie, dlatego że no, jeżeli będzie po uszy zadłużona właśnie w Unii Europejskiej, no to jest szalenie wrażliwa. Państwo jest szalenie wrażliwe na każdą presję z tamtej strony. I to jest moim zdaniem niemiecka reakcja na podnoszące się w Polsce głosy w sprawie polexitu, że trzeba by to rozważyć i tak dalej. Otóż jeżeli ta pożyczka zostanie sfinalizowana, to już nic nie będziemy mogli rozważać. Niczego nie będziemy mogli rozważać, bo w razie jakichś naszych dąsów to po prostu UniaEuropejska przejmie Polskę za długi. Bo to inne, inne, inne część, znaczy duża część polskiego zadłużenia to właśnie jest wobec Unii Europejskiej. Więc niby tutaj się zbroimy, ale właściwie to wystawiamy nasze państwo, no właściwie osłabiamy nasze państwo, jeśli chodzi o wrażliwość na tego rodzaju presję. Widać, że tam w Berlinie ktoś dobrze kombinuje, a nasi zasadnicy nawet nie, nie są w stanie zrozumieć, o co chodzi. Oczywiście poza agentami niemieckimi, ale reszta towarzystwa <laughs> to myśli, że to wszystko naprawdę. Tymczasem mamy do czynienia z bardzo chytrym, bardzo podstępnym planem ze strony Niemiec.
które już najwyraźniej postanowiły, co z Polską zrobią, że Polska się przekształci w generalne gubernatorstwo pod ścisłym nadzorem niemieckim, bo Niemcy po prostu przejmą ręczne sterowanie generalną gubernią z racji tego, że będą głównym, znaczy Niemcy, UniaEuropejska, Bruksela będzie głównym wierzycielem Polski. No a, wierzy, a wierzyciel może dłużnikowi dyktować, co dłużnik ma robić.
Książki Stanisława Michalkiewicza dostępne na capital book kropka p l.
Trzecią część Rady Bezpieczeństwa zdominowała sprawa pana marszałka Czarzastego. No, oczywiście poza biciem piany nic tam nie było i być nie mogło, dlatego że pan marszałek Czarzasty, kiedy pan prezydent zwrócił mu uwagę, że no, on jest drugą osobą w państwie i gdyby pan prezydent się przeziębił, to zostałby prezydentem bez żadnych wyborów. A, a tu są niejasności co do jego powiązań tam z jakimiś paniami, które są jego wspólnikami. No i a pan marszałek Czarzasty zdaje się, że milczał przez większą część Rady Bezpieczeństwa. No i tyle. Jak to tak jakby dziad mówił do obrazu. Dlatego, że pan prezydent właściwie nic nie może panu Czarzastemu zrobić. Ani nie może go zmusić, żeby podpisał jakiś, jakiś certyfikat Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ani nie może go zdjąć z funkcji marszałka Sejmu. No nic mu nie może zrobić, więc pan marszałek Czarzasty powstrzymał się, co prawda taktownie, przed pokazaniem panu prezydentowi gestu Kozakiewicza, no ale <laughs> myślę, że jego milczenie też było wymowne. Natomiast co się stało? Otóż w tej Radzie Bezpieczeństwa Narodowego brał udział szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, doktor Sławomir Cenckiewicz, a który według tutaj Volksdeutsche Partei nie ma certyfikatu dostępu do informacji niejawnych z A B W. No i słyszymy, że A B W oczywiście będzie śledztwo, jakieś tu postępowanie wszczynała w, w związku z tym. No i krótko mówiąc, wojna, którą wypowiedział pan marszałek Czarzasty panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu, wchodzi w kolejną fazę. Proszę Państwa, wracam do sprawy Rady Pokoju. Otóż Niedawno, dwa dni temu, przyleciał do Waszyngtonu premier rządu Jedności Narodowej bezcennego Izraela Benjamin Netanjahu. Przyleciał do Waszyngtonu zaraz po tym, jak rząd izraelski, jak armia izraelska, że tak powiem, zaczęła posuwać się naprzód w strefie Gazy, a rząd izraelski podjął decyzję, że autonomia palestyńska nie będzie miała nic do gadania ani w strefie Gazy, a także nawet na zachodnim brzegu Jordanu. No i proszę Państwa, to jest prawie jednoznaczne z aneksją tych terytoriów przez Izrael. I z tym, po tym wszystkim Benjamin Netanjahu poleciał do Waszyngtonu, co odbywał tam prywatne rozmowy z prezydentem Trumpem, po których nie było żadnych komunikatów, ale widać wyraźnie z przebiegu tych rozmów, że prawdopodobnie Benjamin Netanjahu postawił prezydenta Trumpa przed faktem dokonanym w sprawie Bliskiego Wschodu, bo z nieukrywaną radością po tych rozmowach z prezydentem Trumpem powiedział, że dopiero teraz w strefie Gazy zapanował prawdziwy pokój. No to prawdziwy pokój tak jest, no, no jest najbardziej widoczny jest na cmentarzu. No i proszę Państwa, nic dziwnego, że jeżeli Izrael dokona aneksji strefy gazu, to poza pokojem tam już nic nie będzie. To znaczy bardzo możliwe, że nie będzie też Palestyńczyków. Co z tego wynika, proszę Państwa? A poza tym DonaldTrump tam się wypowiedział, że no, mamy nadzieję, że Iran tym razem wykaże rozsądek, bo jak nie, to będziemy musieli jakieś twardsze kroki podjąć. Co z tego wynika, proszę Państwa? No wynika z tego, że rzeczywiście Izrael chyba zorganizował wywiad izraelski całą tą aferę rozporkową Epsteina i teraz prezydenta Trumpa, który uchodzi za twardziela, największego twardziela w Ameryce, premier rządu Jedności Narodowej bezcennego Izraela mocno trzyma za krocze, mocno trzyma za krocze, także tamten no ani piśnie, bo jak piśnie, to <laughs> zaraz się okaże, że w tych papierach, albo nawet nie w tych, tylko w tych, co w Izraelu są, znajdą się jakieś nagrania, jakieś kompromaty. No i jak my mamy takie podejrzenia, to myślę, że prezydent Trump też może mieć takie podejrzenia i budzi się w nocy zlany zimnym potem na myśl, co się wtedy stanie.
Polecam stanowczo Grzegorz Braun.